Hej, jeśli jesteś nowy, zasubskrybuj kanał, wciśnij dzwoneczek, aby otrzymywać powiadomienia. Jeśli chcesz, możesz też mnie wesprzeć na stronie Patronite. Dzięki za wszystko i miłego oglądania.
Geralt!
Potrzebuję pancerza.
Chodzi o wiedźmiński pancerz.
Pancerz. Mam na zbroję, to spoko. Legendarny pancerz cechu żmii. Zobaczymy tylko to.
Bywaj.
Najpierw medytacja. Jej! 92. Mamy żmiję. 500. Ale wypas. No to aż żal, żal właśnie kolorować, bo jest zajebisty. I czarny. Będziemy wytworzyć cały. No to fajnie, super.
Geralt, miło, że wpadłeś.
To nie ma co więcej ekspić.
Co mogę dla ciebie zrobić?
Bardzo się cieszę. Dobra, kapusty tam jest w miarę. Nie masz pasków? Nie żart. No i sik. I spodnie jeszcze, nie? Elegancko, ale super.
Bywaj.
Mhm. Dzięki, już mam. Pyk, pyk, pyk. No, kulturka. Myślę, że w Krew i Wino będziemy w tym chodzić, zanim nie zdobędę mantikory.
Ci za ich pomoc? Fiołu i złych.
Fajnie wygląda. Zapisujemy. Barwnik. No tylko czerwony. Nie no, fajne. W gwinta? O, z kim w gwinta? Z tym? Tak, on jest bardzo podobny, tylko jest czarny. Zajebista opcja. Żmija jest pod...
Moc znaku art. W sumie nic, nie? Szansa na zatrucie też jest. A to? Moc znaku art. I się przyda. A Iris co ma? Iris nie ma, ale kumuluje energię. To zagramy z tą Iris. Jest spoko. A z kim w Gwinta? No z nimi wgrałem.
Bywa.
Dobra, chyba na tyle. Czy pogramy sobie w Gwinta? Kamienie, no. Takie zwykłe damy. Czyli tak. Szansa na podpalenie i zamrożenie jest spoko. I na oszołomienie. Przebicie pancerza, siła ataku. Szansa na podpalenie, moc znaków. Szansa na podpalenie, niech będzie. Oszołomienie jest super, no. 5. Przebicie pancerza. Kurde, ale tu mam zajebiste to. Rzucimy sobie tego. Na razie tu. A tu jakiego? Moc znaku. Art, Igni. Quen, tak. Moc znaku Quen. To bym sobie zostawił na Manticore, ale Arda wrzucimy. No i tyle na razie. No bo jedno takie małe Igni. Do zbroi te znaki się wrzucą. Podpalenie, oszołomienie, przebicie. No tu mamy Quena. Jest spoko. 92 wleciał. Mamy chyba wszystko gotowe. Na krew i wino. Więc myślę, że tak na weekendzie się spodziewajcie. 14:20 już. Masakra.
Nie mogę aż zapisać. Dobra. I na razie to tyle z Wieśka i zagramy sobie w Gwincika zaraz. Ale dzięki za oglądanie, że jesteście.